Największa liczba samobójstw jest w tych średnich grupach wieku i to się też różni według płci. Na przykład mężczyźni bardziej przejmują się niepowodzeniami przykładowo zawodowymi, kobiety bardziej osobistymi. No to jest inna jakby trochę rola, jeszcze dalej. To jest ten nieszczęsny gender. To znaczy to jeszcze jest u nas pewna tradycyjna rola kobiety. I kobiety dużo mniej odbierają sobie życie. Więcej, o ponad prawie dwukrotnie więcej prób samobójczych jest wśród kobiet, a wśród mężczyzn jest sześciokrotnie więcej samobójstw zakończonych zgonem.
Z naszych statystyk wynika, że liczba zamachów samobójczych zakończonych zgonem wzrosła i to wzrosła dosyć znacząco, bo w zeszłym roku było to ponad 6 tysięcy takich przypadków, natomiast w 2012 było to nieco ponad 4 tysiące.
Problem polega na tym, że samobójstwo to jest kumulacja i to jest zestaw wielu różnych czynników, który na to wpływa. Zarówno społecznych, ekonomicznych, jak i psychologicznych. I oczywiście przykładowo bezrobocie szacuje się, że jest dodatkowym czynnikiem ryzyka popełnienia samobójstwa, ale tylko jest to od przeciętnej tam dwu-, trzykrotnie więcej. To nie jest dużo. Część ludzi, którzy by nie popełnili samobójstwa, to pod wpływem tych kryzysowych sytuacji społecznych, nie tylko swoich osobistych, jest bardziej skłonna popełnić samobójstwo, nie? I u nas też teraz, jak trochę się pogorszyła sytuacja po 2008 roku, to się jakby sprawdza, nie? Ogólnie oczywiście, no komu się pogorszyła temu, no ale znacznej części społeczeństwa.
Naszym zadaniem jest sprawdzić, czy w tak tragicznej sytuacji nie było udziału osób trzecich, czy nie doszło do zabójstwa, czy nie doszło do pomocy w udzielaniu samobójstwa. Krótko mówiąc, wykluczamy wszelkie kwestie związane z naruszaniem prawa.
Problem polega na tym, że jak ktoś rzeczywiście takie zaczyna podkreślać, że coś chce sobie odebrać życie, no to oczywiście my wiemy, kiedy tak już totalnie żartuje. Jeżeli on przy okazji ma jakiś obniżony nastrój, ma wiadomo, że tam jakieś ma problemy większe, zaczyna nie dbać, powiedzmy, zaczyna nie dbać o higienę, zaczyna być taki zamknięty w sobie, a jeszcze jak się pan dowie, że tam jakieś bezsenność, takie różne objawy takie fizjologiczne. No to jest, znaczy, to jest właśnie ten problem, że te wszystkie ostrzegawcze sygnały, że on chce, trzeba brać bardzo poważnie, szczególnie wśród młodzieży, która jest impulsywna. I to właśnie też pedagogom szkolnym będę mówił i mówię. Oczywiście są takie samobójstwa, które nikt nie jest w stanie przewidzieć. Takie zdeterminowane. Nie? I tu trzeba sobie niestety z przykrością powiedzieć, że to się różnie szacuje. 15, maksymalnie 20% jest takich, którym nie możemy zapobiec. No ale proszę sobie wyobrazić, jak w Polsce jest 6 tysięcy samobójstw, to jesteśmy w stanie zapobiec no, prawie 5 tysiącom, nie? Znaczy to tak już w idealnym wersji. No, przykładowo tam, gdzie te programy wprowadzono zapobiegawcze i lekarzy na temat depresji, tych pierwszego kontaktu wszystkich szkolono, powiedzmy w tych krajach skandynawskich, Tam się zmniejszyły współczynniki tych śmierci samobójczych o 30, 40, 50%. Tam były bardzo wysokie, na przykład w Finlandii były jedne z wyższych, a teraz są zbliżone do naszych. Tylko w kraju, gdzie to było 2 razy więcej. Nie? To oczywiście wszystko polega na wzajemnym zrozumieniu i na emocjonalnym oparciu, które możemy dać i na tym, co już, no ja przepraszam, to słowo jest wytarte, na miłości między sobą. Jeżeli my się rozumiemy, no to nie muszę mówić takich rzeczy oczywistych, to wtedy ta szansa na to, że ktoś odbierze sobie życie, poza o czym mówię częścią, kiedy ktoś jest, depresja jest choroba, nawet taka endogenna, pochodzenia wewnętrznego, gdzie nie zależy od miłości, wtedy niewiele pomożemy. On musi brać środki antydepresyjne, potem można pomóc, jak wróci znowu do normy. I to leczenie antydepresyjne na ogół jest co najmniej 3-miesięczne. Są też ośrodki interwencji kryzysowych, ale jest ich niedużo. Jak ja się jeszcze 3 lata temu dokładnie temu przyglądałem, to było coś tam 60 parę, może teraz jest setka, ale to trzeba pamiętać na cały kraj, nie? To jest w jednej gminie czy tam powiecie jest, w innym nie ma. Dlatego samobój zakończony zgonem jest relatywnie więcej na wsiach i w małych miasteczkach niż w dużych miastach, bo tam jest większa ta sieć pomocy. Nie wiadomo, gdzie się psycholodzy koncentrują, nie? To nie trzeba tutaj robić badań. W dużych miastach, nie? Dlatego w dużych miastach ta liczba śmierci samobójczych jest relatywnie, jest też, ale mniejsza, nie?